Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Łowców Grozy. Z tej strony Xaravald oraz Młoda Cegła. A miejsce, które dzisiaj zwiedzimy, to opuszczona farma. Albo raczej działka.
Działka numer 8.
Działka numer 8. Zapraszam. Natrafiłem na tą działkę dosłownie przechodząc po prostu obok. I zainteresowała mnie na tyle, żeby poświęcić jej jeden odcinek. Tutaj mamy studnię z jakimś tajemniczym zaworkiem. Jak ktoś jest. Co tak tam ktoś jest? Wygląda na opuszczoną.
No to proszę.
Tak się prezentuje wewnątrz. Tutaj mamy wejście. Aczkolwiek wejście niestety jest zamknięte, więc raczej będzie ciężko tutaj wejść. A szkoda. Pokaż te kanapy tutaj. Chodź. Popatrz na to lustro. Znaczy nie lustro, tylko szybę. Wow. Tutaj można wejść.
Weź tą kamerę.
No chodź, chodź.
O! No.
No podejdź, Boże, krzaka się boisz.
No.
Dawaj tą kamerkę.
Tutaj widzimy coś, prawdopodobnie kiedyś było łazienką. Tutaj, nie wiem, być może jakiś składzik. Widzimy tutaj słomę. Nie widzę teraz kamery tutaj. Puściłem. Nie widzę, co tam jest dalej.
Chodzisz tam?
Raczej bym tutaj nie, tutaj wszędzie kapie woda i ogólnie nie ma tutaj raczej nic ciekawego z tego, co widzę. Aczkolwiek cenne rzeczy, jakie już tutaj były, już pewnie ich tutaj nie ma. Gdzie ty widziałeś siekierę?
To nie. Gruchy kij.
Gruby kij to jeszcze nie siekiera, wiesz? Zobaczmy jeszcze z drugiej strony. Jesteśmy teraz od frontu. Słyszymy lejącą się stróżkiem wodę.
To mogę teraz porobić zdjęcia?
Ta, możesz. Ogólnie ciekawe miejsce, ale bardzo zaniedbane i przede wszystkim małe. Widzimy dziurę w dachu, widzimy ją przez tą zasłonkę.
To jaka buka?
Tak, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o tą małą działkę. Nie było tam nic specjalnie ciekawego. Ocena straszności zdecydowanie 1 na 10. Nic mnie tutaj ciekawego nie zaskoczyło. Zwykła, opuszczona rudera.
Ja jeszcze zrobię.
Numer 8. Dobrze, tak więc to by było na tyle. Dzięki, że mnie oglądaliście. Oglądajcie inne odcinki Łowców Grozy. Do zobaczenia i cześć. Młoda Cegła. Gdzieś tam lezie. Zgwałcą go. <laughs> Dobrze, więc cześć.